Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was serdecznie. Pozwolę sobie na słowo komentarza do uroczystości Objawienia Pańskiego i Chrztu Jezusa w Jordanie w jednym nauczaniu. Pewnie najpierw skupię się na, na pierwszej uroczystości, uroczystości Objawienia Pańskiego. Pewnie wiecie, że są osoby, które nie praktykują, nie chodzą, byśmy powiedzieli z lenistwa, ale to jest coś naskórkowego, na, na powierzchni. Natomiast kto z lenistwa nie praktykuje, nie chodzi do kościoła, nie pielęgnuje wiary, jest bardziej chory na sercu, na umyśle. Pewnie jest inna grupa chrześcijan, którzy tak bardzo niewolniczo traktują praktyki. Muszę, muszę, muszę. To tak bardzo widać w przygotowaniu do pierwszej komunii, do bierzmowania. Jest jakiś nacisk, nazwijmy, no pewnie tak. Ale tutaj taki brak wolności, brak radości, brak frajdy. I tak można zrozumieć, zrozumieć, że przyjęło się pierwszą komunię, było się u bierzmowania. Nareszcie wolność, nareszcie wolność. Jest jeszcze inna grupa chrześcijan, gdzie yy, pewnie jakoś tam nam ciąży grzech, słabość i nie do końca jesteśmy w stanie pogłębić wiarę z powodu grzechu, słabości. Czemu o tym mówię? Bo gdy patrzę na mędrców, widzę taki szczególny kontrast. Czy oni są zmuszeni, by iść do Pana Jezusa? Jak są z taką, myślę, radością, frajdą przemierzają dziesiątki kilometrów, by może i setki, by spotkać nowonarodzonego. Chcę, chcę, jest mi to dane, wykonuję. Zawsze uroczystość Trzech Króli mówi mi o wierze. Droga mi mówi o wierze. Ta przebyta droga, ten trud, wysiłek. Pewnie mieli też swoją świtę, nie byli sami. Jakaś grupa osób, która zmierza. I nie była to łatwa droga. Nie tylko chodzi o przebyte kilometry, ale zobaczcie to, to zderzenie z tym, co się działo w Jerozolimie. Milczenie, cisza, ludzie nieporuszeni. Dla mnie jest to moment, kiedy mędrcy powinni wycofać się, wrócić. Pomyliliśmy się, to nie tak. Ci ludzie powinni adorować Jezusa, to oni powinni nam pokazać, gdzie jest Jezus, a nie, że, że my pytamy się, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Znamienne Że gdy dowiadują się, gdzie nie pociągają innych, faryzeusze uczeni w piśmie powiedzieli, gdzie szukać. Czekali na Mesjasza, nie poszli z mędrcami. Czasami sobie myślę o takiej mojej samotności wiary, prawda? Takiej inności i takim trwaniu w inności. Może nie pociągam innych, nie fascynuję innych, nie fascynuje moja wiara, moje zakorzenienie w Chrystusie, ale czynię, czynię. Zawsze wiara musi być pod pręgierzem, zawsze wiara musi być wypróbowana. To, co podziwiam u mędrców, to to, że idą dalej. Idą dalej, wytrwali, konsekwentni, odnajdują dziecię, niemowlę leżące w żłobie. Co innego widzą, co innego odczytują, co innego biorą na wiarę. Padają przed, na obliczem, oddają pokłon jak królowi, składają dary. Kochani, okazujmy miłość Jezusowi. Mówię do pokolenia, gdzie coraz trudniej o te gesty, uklęknięcie, trwanie na kolanach. Może nawet taką, taka zapomniana praktyka leżenia krzyżem, oddawać cześć Jezusowi na miarę tego, kim On jest. I znowu taki szczegół, powrót, powrót do Jerozolimy, przepraszam, trochę jestem zmęczony, powrót do swojego kraju, gdzie omijają Jerozolimę, gdzie, gdzie omijają Heroda. Jest wyraźny znak nie tędy. To dla mnie szczególny znak współczesnych czasów. I tak z, z bólem serca myślę o tych wierzących, którzy praktykują, są, ale nagminnie słuchają autorytety przeciwne Bogu, przeciwne Kościołowi, słuchają ich jak Ewangelii. Zobaczcie, mędrcy inną drogą wrócili do swojej ojczyzny. Nie spotkali się z Herodem. A dziś katolicy tak chętnie słuchają Herodów, którzy urządzają rzeźnie, Herodów, którzy wprowadzają cywilizację śmierci i w gruncie rzeczy niszczą Kościół, niszczą wiarę, niszczą najpiękniejsze wartości. Przemyśl, co słuchasz, przemyśl, czym się zajmujesz. Tak, trzeba powiedzieć, że nawet bajki dla dzieci, kreskówki są takie subtelne, gdzie wciska się im jad, jad współczesnej, współczesnych ideologii, gender, zmiana płci, homoseksualizm, bardzo tak, tak niewinnie, ale tak właśnie Bardzo też zdecydowanie, mocno. Dlatego to jest ważne, żebyśmy mieli rozeznanie. Rozeznanie. Nie tędy droga, nie tędy idźmy, nie tędy słuchajmy. Może tutaj spotyka się uroczystość Objawienia Pańskiego ze chrztem Jezusa w Jordanie. Tak, teraz wchodzę może na tę uroczystość. Niedziela Chrztu Pańskiego zamyka okres Bożego Narodzenia. Wiem, że zwyczajowo możemy jeszcze słuchać i śpiewać kolendy. Są zachowane stajenki żłóbka do drugiego lutego. Jezus w Jordanie, Jezus przyjmujący chrzest. Dla mnie jest to taki bardzo dziwny gest. Zawsze myślę o tym utożsamieniu Jezusa z każdym z nas, z grzesznikiem. Ta, ta solidarność ze mną, z Tobą. I owszem, Jezus przyjmuje chrzest, przypomina nam o pokucie, przypomina nam o nawróceniu, On bezgrzeszny. I właśnie te znaki z nieba, Duch Święty, który objawia się jak gołębica, a także głos Ojca, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Kochani, tu widzę tę łączność objawienia Pańskiego z uroczystością chrztu w Jordanie. Jego słuchajcie. Wiara to nie jest tylko przekonanie, że Bóg jest. To jest ten drugi punkt, to jest wiara, to jest słuchanie Boga. Nie ulubionej stacji telewizyjnej, nie jakichś tam mędrców w internecie. Mogą być światli, mądrzy, ale mogą też namieszać, opóźnić, tak? Z uwagą też mnie słuchacie, czy czasem nie jestem fałszywym prorokiem. Ale, ale właśnie, nie? Jego słuchajcie, ostatecznie słuchajcie Boga, słuchajcie. Słuchajcie Jego i Jemu zawierzcie, Jemu uwierzcie, że to, co mówi Bóg, jest prawdą. I ten trzeci element to jest, myślę, takie świadome pogłębienie wiary, świadome pójście za Chrystusem. To jest to, żeby upodobnić się do, do Jezusa. Kochani, dlaczego Pan Jezus szedł do wód Jordanu? Jest pewna taka duchowa, duchowa treść, która mówi o tym, że wchodząc do Jordanu, zmazuje grzechy każdego z nas. Wchodząc do Jordanu, wody były w tamtych czasach, tak jak sobie wyobrażali Żydzi, siedliskiem demonów, różnych, wiecie, tak lewiatanów, innych takich demonicznych postaci. A Jezus miażdży.
Jezus daje nowe życie. Jezus nas uświęca. Jezus przez wejście do Jordanu daje, uświęca, uświęca tę wodę. Jak gdyby grzech, grzech depcze, a wychodząc z Jordanu pokazuje każdego z nas przemienionym, przebóstwionym, innym. To, co słyszy Chrystus, powinno usłyszeć każdy z nas. Oby, tak uważam, Duch Święty jest nad nami, Duch Święty nam towarzyszy i oby głos Ojca mówił o Tobie, o mnie. Ty jesteś mój Syn umiłowany, Ty jesteś moja córka umiłowana. Chrzest w Jordanie mówi o mojej tożsamości, kim jestem. Jestem przybranym dzieckiem Ojca, jestem przybraną córką Ojca. Kwestia czasu, będę w niebie, będę w chwalbie Ojca, Syna i Ducha Świętego. To, co tak wyraźnie jest w chrzcie w Jordanie pokazane, objawione, objawi się w pełni w niebie. Kochani, życzmy sobie, żeby głębia zapraszała nas, by wchodzić w nią, by rzeczywiście radować się, by pamiętać, by przeżywać, by nosić w sercu. Kochani, to są piękne treści. Ucieszmy się wiarą, ucieszmy się chrztem, ucieszmy się jednością. Myślę, że te dni też pokazują, jak bardzo ważna jest jedność, jedność między nami, ta troska, aby duch miłości, zgody i pokoju był z nami. Życzę błogosławionego czasu, wzrastania świętości. Niech Słowo Boże owocuje w każdym z nas. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.